Partnerem głównym kanału jest Poszetka. Wspieraj niezależne media takie jak Niepoprawny Dyplomata na Patronite.
Pierwszy program TOK FM i pierwszy komentarz do wyników wyborów burmistrza Nowego Jorku na gorąco po tym, jak właśnie w Stanach Zjednoczonych już zaczęły się pojawiać informacje o tym, kto będzie rządził największym miastem w USA. Mikołaj Teperek, amerykanista, współtwórca podcastu Niepoprawny Dyplomata, autor e-booka Nowy Nowy Jork jest razem z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry panu redaktorowi, dzień dobry państwu.
Lewicowy kandydat Zohran Mamdani wygrał wyścig o urząd burmistrza Nowego Jorku, pokonał kandydata niezależnego Andrew Cuomo i republikanina Curtisa Sliwę. No i to jest knockout chyba, bo wygrana w pierwszej turze.
Tak, i to po bardzo ciekawej kampanii jeszcze prewyborczej, gdy Zohran Mamdani, bardzo młody kandydat, 34-letni, urodzony w Ugandzie, ale mimo wszystko Nowojorczyk, bo stanie się Nowojorczykiem jest w cudzysłowie o wiele prostsze niż Amerykaninem, to rzeczywiście wygrał nokautem, tak jak pan redaktor powiedział, rzeczywiście.
Mhm. Jakie wizje Nowego Jorku pojawiły się w tej kampanii?
Wizje Nowego Jorku albo problemy, z którymi zmaga się Nowy Jork i w ogóle cała Ameryka, bo Nowy Jork jest odzwierciedleniem właściwie takiej stolicy finansowej świata, ale też oczywiście takiej stolicy finansowej Stanów Zjednoczonych i wokół finansów amerykańskich ta kampania się kręciła przede wszystkim. To nie była kampania, którą znaliśmy z 2020 roku, kiedy mówiono o sprawach społecznych jak Black Lives Matter, sprawach rasowych, tylko mówiono przede wszystkim o wysokich czynszach, o wysokich cenach za podstawowe zakupy, ceny jajek, ceny po prostu zwykłych zakupów, prostych, zwykłych Amerykanów i o niskich płacach. Czyli oczywiście podwyższenie płacy minimalnej, transportu publicznego, opieki zdrowotnej, przede wszystkim dla najmłodszych Amerykanów, bo to też było na liście punktów Zohrana Mamdaniego. No i także bezpieczeństwo, tematy dookoła policji, dookoła, mimo tego, że statystyki bezpieczeństwa w Nowym Jorku są lepsze i lepsze z roku na rok, to nadal mamy takie spektakularne medialne sytuacje, że ktoś kogoś podpalił w metrze, ktoś kogoś wepchnął pod metro nowojorskie, ktoś kogoś zastrzelił na Times Square w środku nocy, czyli w samym centrum turystycznego Nowego Jorku. I to są sytuacje, o których bardzo często słyszymy, no nie tylko w Nowym Jorku, ale w całej Ameryce, a także tutaj w Polsce ludzie, którzy zastanawiają się, czy warto odwiedzić tą metropolię, czy nie.
Życiorys zwycięzcy wyborów to jest trochę amerykański sen, no bo ten kandydat urodził się w 1991 roku w Ugandzie, między tą swoją pierwszą ojczyzną a Stanami Zjednoczonymi. Później gdzieś tam to jego życie się rozwijało, znaczy jego kariera się rozwijała i no, aż do fotela burmistrza Nowego Jorku teraz.
Tak, Zohran Mamdani jest synem kobiety, która jest filmowcem, reżyserką oraz profesora Columbia University, który zajmuje się sprawą kolonizacji i dekolonizacji. On mimo tego, że jest kandydatem klasy pracującej, sam jakby z de facto takiej niższej czy pracującej klasy nie pochodzi, ponieważ jest to osoba zamożna, która też ukończyła uniwersytet dość drogi nowojorski. Obecnie <clears throat> rok na uniwersytecie w Bowdoin College, który ukończył Mamdani, kosztuje 100 tysięcy dolarów rocznie, a mimo tego był w stanie przekonać zwykłych, prostych Amerykanów, chociaż typowym elektoratem Mamdaniego wcale nie byli tylko najubożsi, bo Mamdani, przypomnijmy, jest kandydatem DSA, czyli Democratic Socialists of America, czyli socjalistycznej części Partii Demokratycznej, bardzo nowej grupy, która się dopiero tak naprawdę wchodzi w siłę. W tej chwili będzie kluczowym politykiem socjalistów amerykańskich. I to właśnie na socjalizm i na kandydata właśnie, jak się okazuje, z Ugandy postawili Nowojorczycy.
Mhm. A z czego to może wynikać?
No to wynika przede wszystkim nie tylko z ostatnich 5 lat i tego, jak sytuacja pokowidowa przetyrała Amerykanów i Nowojorczyków w kontekście inflacji, kryzysu mieszkalnictwa, czyli drogich mieszkań w Nowym Jorku i małych także klitek, ale też ogólnej sytuacji i zawiedzenia polityką Donalda Trumpa, ale też Joe Bidena i innych demokratów, bo spójrzmy na to, że przeciwko Mamdaniemu przecież inni demokraci kandydowali. Andrew Cuomo, który był byłym gubernatorem Partii Demokratycznej w Nowym Jorku, musiał kandydować jako niezależny, ponieważ Mamdani wygrał prawybory Partii Demokratycznej. I to jest zawiedzenie pokolenia milenialsów i pokolenia Z, osób do 40 roku życia w maksie, którzy są zawiedzeni po prostu polityką starych demokratów, czyli kogo? Baracka Obamy, Joe Bidena, prezydenta Clintona, wszystkich tych demokratów, których my też znamy i tych, którzy no, już powinni szykować się chyba powoli na tą polityczną emeryturę, ponieważ nowe pokolenia Amerykanów, Nowojorczyków chce wybierać kandydatów, którzy nie są z tego partyjnego establishmentu. My to moglibyśmy porównać, nie wiem, może do polskiej Platformy Obywatelskiej Donalda Tuska kontra Lewica i Partia Razem, czyli osoby, które politycy socjalistyczni, którzy zazwyczaj mieli te parę procent dosłownie, a nie byli nigdy w tym establishmencie politycznym, którzy nigdy nie mieli premiera, którzy nigdy nie mieli prezydenta.
Czy ta wygrana oznacza, że Alexandria Ocasio-Cortez ma tutaj większe w tej chwili szanse na pokonanie Gavina Newsoma w prawyborach demokratów w USA?
Tak, celem DSA, czyli Democratic Socialists of America, jest postawienie socjalistycznego kandydata w prawyborach przede wszystkim najpierw Partii Demokratycznej. Alexandria Ocasio-Cortez, która stała w ramię w ramię poglądowo, ale też fizycznie z Zohranem Mamdanim. Jest to reprezentantka, dość młoda kobieta, była barmanka, ale już od dobrych kilku lat w Izbie Reprezentantów, która politycznie pochodzi z Bronxu i Queensu i rzeczywiście ona będzie miała największe prawdopodobieństwo z namaszczeniem przede wszystkim Mamdaniego, który nie może kandydować na prezydenta z racji tego, że został obywatelem dopiero kilka lat temu amerykańskim, nie został urodzony w Stanach Zjednoczonych, tylko w wspomnianej Ugandzie. Więc to AOC, młoda polityk, będzie prawdopodobnie kandydatką socjalistów. No właśnie, ale Newsom też nadal będzie mógł mieć to poparcie establishmentu. Gubernator Kalifornii, no, który też osiągnął w tych wyborach swoje zwycięstwo, bo w Kalifornii też były wybory, a raczej referendum. Referendum propozycja numer 50, która miała przerysować trochę wyborczą mapę stanu Kalifornia, no, z ukłonem w stronę raczej demokratów niż republikanów.
Co wynik wyborów oznacza dla republikanów?
Wynik wyborów dla republikanów z jednak dużą falą, tą niebieską, blue wave, czyli rzeczywiście wygraną demokratów w mieście Nowy Jork, ale też były wybory na gubernatora Virginii, New Jersey, referendum w Kalifornii. To znak dla republikanów, że za rok muszą się szykować na wcale niełatwe wybory, ponieważ w połowie kadencji Trumpa, czyli równo za rok o tej porze, będę prawdopodobnie z panem redaktorem także w TOK FM rozmawiał o wyborach połówkowych, czyli o wyborach do Kongresu, czyli cała Izba Reprezentantów do wymiany i 1/3 amerykańskiego Senatu i jeszcze kilka wyborów, które będą lokalne. A to jest istotne, ponieważ rozmawiamy o tej sytuacji w momencie, kiedy mamy duże zamrożenie rządu federalnego, ale Kongresu, gdzie mimo delikatnej większości republikanów w obu izbach, to nie jest taka większość, żeby mogli robić co chcą, zmieniać jakieś poprawki do konstytucji, czy tym bardziej ten shutdown właśnie niwelować. I to będzie oczywiście kolejny znak, tylko no to są już komentarze, że dobra, że to było do przewidzenia, że demokraci wygrają te wybory, to jeszcze nie są te stany, albo w sensie te stany, Virginia, New Jersey, Nowy Jork, w których republikanie sobie zawsze dobrze radzili, chociaż w Virginii rzeczywiście republikański gubernator przegrał.
Ale tam też były problemy z finansowaniem, tam też nie było poparcia Trumpa, więc mimo przegranej przede wszystkim w Virginii, jest to znak dla republikanów, ale oni widzę, że bardzo delikatnie patrzą, bo pan redaktor wspomniał o AOC, to też dużo zależy, jak Mamdaniemu się po prostu uda w tym Nowym Jorku, bo to jest bardzo odpowiedzialne stanowisko dużego, no 11 milionów mieszkańców w Nowym Jorku. To się może udać, to się może nie udać, bo to zależy, jak bardzo pomysły, o których mówił Mamdani, czy w które wierzy Mamdani, jak na przykład zmniejszanie budżetów na policję nowojorską, bo też takie tematy się pojawiały, czy to pomoże z przestępczością, czy to, no, czy po prostu to miasto nie spłonie, jak niektórzy mówią, no bo przecież niektórzy wrodzy politycy Mamdaniemu nazywają go nie socjalistą, a komunistą przecież. No to te też są takie słowa.
No zobaczymy, jak będzie wyglądała ta postępowa era w Partii Demokratycznej, bo chyba z tym tutaj mamy do czynienia.
Dokładnie. Tak.
Mikołaj Teperek, amerykanista i współtwórca podcastu Niepoprawny Dyplomata, autor e-booka Nowy Nowy Jork, był razem z nami w pierwszym programie.
Serdecznie Państwu dziękuję.
Dziękujemy.